Siemka widzowie, dzisiaj nie gramy w Brawl Stars ani w Roblox, tylko sobie pogramy dzisiaj w Pixel World. Jeszcze musimy odebrać nagrodę, bo ja w ogóle jeszcze dzisiaj nie grałem w Pixel World, więc sobie odbierze. A właśnie widzowie, patrzcie co mam. Pół, pół, pyk. <laughs> Mam mecha. Dobra, zakręcimy sobie tym. <laughs> Hmm, no mi się przyda ta tapeta. I teraz do V I P-a. V I P-a. W ogóle ile mi zostało dni V I P-a? siedem dni. Ajajaj, ja miałem sto. Pełny ekwipunek mamy. Co my tu mamy? Że mamy pełny. Kręcimy, kręcimy, oby coś fajnego wypadło. Jest! Potrzebne mi to będzie, bo mam nowy świat. Na pewno jeszcze wam pokażę jaki. Sprzedało mi się coś na tym P W E? Nie, no nadal nic. O! Ktoś nowy. Nie było go. Wczoraj y, jeszcze nawet go nie było. Dzisiaj musieli dodać. Jak, jak, ja jak dwa te głosy, to go nawet nie miałem do wybrania. No ten był wczoraj. Szep, że coś, coś nasze był. Dobra, pokażę wam ten świat. Oferta na broń, co tu nie chcę. Sklep, czekajcie. Stacja internet na razie. Potem wam ten sklep pokażę, nie wiem gdzie jest ten świat. Co to za, co to za śmieci tu są? Kto mi to dał? Co to jest? Co za śmieci? Co to jest? Co to jest? Co to ma być? Yy, dobra. Piu, piu. Jezu. Śmieci. Coś nowego tu jest? Mm, nie. Dobra, idziemy do tego sklepu. Co tam? Czemu tu wszędzie kwiatki są porozrzucane? Mm. Czekajcie. Piu, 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 piu. Idealnie. Czekajcie, przydałaby mi się dużo tapety. Spiral, bla, bla. Bla, bla, bla.
Jest idealnie, idealnie, jest. Idealnie. To jak mi się znowu to dropnie, to będę mógł dać tu. Dobra. Fajnie. Tylko jeszcze mi by się tabliczki przydały. Bo mało ich mam. Mm. Czekajcie, tutaj już przedmioty damy. Chwila. Czekajcie, mi tu nie brakło drzwi? Tak, brakło. Raz, dwa, trzy jest. I wszystko pięknie, ładnie już jest. Dobra, co by tu dać? Mm, moje nauszniki może. Pyk, pyk, elegancko. To... Mm. A to damy. Jak to jest sklep, to, to muszą być przedmioty, nie? To ile warte? Hmm. Dobra, co by tu jeszcze dać? Może... Kilof? Nie. Nie, nie będę marnował. Włosy. Mam ich tak trzy. Więc dam tutaj o. Jeszcze dwie, dwa przedmioty. O, może ten bolt? Mm. O, to. Rybka. Fish bowl, czy jak to tam pisało. A tutaj telewizor. Dobra. Jakiś świat miałem jeszcze wejść. A, na Michaela. Czekajcie, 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 czekajcie. O, Mech Black to jest mój świat. O, taki nowy mam. O, tu widzę już urosło. Czemu tylko dwa? Czemu trzy? Mhm. Brakuje mi tu, widzowie, tapety. Ajajaj. Hmm, świat Michaela, tylko gdzie on jest? Gdzie on jest?
Chyba... Mhm, to jest ten, dobra. Michaela. On, ja tu mam odblokowane. I sprawdzimy, czy on jednak za, zabrał te przedmioty, jak ja go e, prosiłem, żeby nie zabierał, czy... Uuu, on nie zabrał tego. Ale ładnie mi tu zrobił. Ej, ładnie. Fajnie. Dzięki. Tu jest co? Jakieś graty. Chyba dla mnie. W prezencie. Uuu, dużo. Dużo tego. Tego nie potrzebuję. Czekajcie, pyk. Nasionko. No nasienie. Gemsoil. Nie chcę tego. Gras nie, Lili. Old T V, nie. O, i mam, dobra. Yy, co to jest? Okna jakieś, kaczka. <laughs> Kaczka. Był zielony kolor na tym prezencie, więc to już wiadomo, że od Michaela, bo on uwielbia ten zielony. Ej, jaki fajny daszek, nawet nie zauważyłem. Patrzcie, jaki fajny, co to jest? A to co to za kupa na, na moim domu? Ej, ale fajnie. Nie powiem, że nie. Ładnie, ładnie. Uuu, co za ma manekin? Idziemy pozwiedzać, czy coś tam zmienił. Mam tego motyla. Mam takiego samego, ale legendarnego. No to jest zwykły. Tu, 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 <laughs> ja. Mm. Michał, jeżeli oglądasz ten odcinek, po pożyczę od ciebie te, te, to, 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 to drewno. Czekajcie, zrobię to miejsce w ekwipunku. Chyba się nie obrazi. <laughs> Co to za jakieś spodnie? Takie filary ładne z tego się da zrobić, z tego drewna. Czekajcie. Nie ma nic, dobra.
Mm. Jeszcze jeden świat. Mam nowy. O. Taki, o, ale ja nie wiem. Mm, w ogóle, ja go chyba strzelajcie. Wiem. Wezmę to. Wezmę to. Czekajcie. To nie wiem, co to tu robi. Wezmę to. Czekajcie. Pierścionek zniszczę. Wezmę to. Zniszczymy to. Idealnie mi wypadło. Nie ma nic już. Tą Monalizę zniszczymy. Dobra, mamy już wszystkie te Monalizy zniszczone. Trochę wypadło z tego. Ale nie wiem, czy w ogóle bierzemy. Dobra, bierzemy się za niszczenie tego. Dobra, już zniszczone. Wszystko, nareszcie! Pił. Teraz to zbieramy. Ale fajny dźwięk. Pyk. Wszystko, o, jeszcze jeden. Oj, super. Teraz wszystkie nasionka. Kaczuszkę zniszczymy. Piu, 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 piu. Wszystko zebrane. Teraz posadzimy.
Hmm? Ja to mam? Nie. Nie wiem. Czekajcie, będzie nasionko? Jest nasionko, jedno i nie ma drugiego. Nasionko, nasionko, tu jest nasionko. Nasionko, nasionko, nasionko. Czekajcie, gdzie to jest? Tu. Daję minus dziesięć godzin, więc powinno już urosnąć. Dobra, jest. O, nasionka jeszcze. Czekajcie. Nie to. A, to później. Dobra. To niszczę. Zbieram to. Posadzimy. I jeszcze raz. No. No kolejne nasionko. O, nowy level. trzydziesty ósmy już. O Boże. trzydziesty ósmy level już mam. No i nie ma nasionka. Dobra, idziemy na ten sklep. Dobra. Co jest? A, musimy poczekać, aż się załaduje. Dobra. Jeł. Tego już nie chcę. Aj, kurczę. Piu, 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 piu. Starczy, więc możemy to... O. No. To też zniszczymy. O, nasionko chyba wypadło. Nie wiem, nie widziałem. Pyk, pyk, pyk. Niszczę to tak, żeby po prostu wypadło nasionko i mieć tego więcej na, na później. Nasionka wypadają, fajnie. Nasion-, same nasionka. Czemu to jest dziura? Czemu to jest dziura? Kto to zniszczył? Dziura tu jest. Dobra, to sadzimy. To se zbierzemy. Nie ma tam już nic? Nie. Bierzemy. To postawimy. Czekajcie. Kurde, nie tu! No ale dobra. Yy, teraz to.
Aj, nie starczy. Kurczę! Jak zwykle. A tam starczyło? Tak, tutaj starczyło, jest równo. To teraz sobie posadzimy, a ja już posadziłem. Ile to będzie rosło? sześć minut. A, nie chce mi się czekać. Wiem, że to jest za mocne te, te, ten nawóz. I to, to przydałby się inny. Ale ta, ta, ta do, do, doniczka by się przydała. Dobra. Jest. Jest super, wszystko ładnie. O, tu jeszcze jest dziura. Czemu tu jest dziura? Kurczę. No, może być. To zniszczyć, bo tylko i tak tylko jedno wypadło. Pyk. Albo nie, czekaj. Tam do, do tego dam. Jak będzie już miejsce. Czekamy, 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 czekamy. Pyk, jesteśmy. No, wszystko ładnie, nic się chyba nie powtarza. Ten telewizor się nie, tutaj nie ma go? Nie, nie ma, dobra. Dobra. Yy, chyba już wszystko zrobiłam z tego, co pamiętam. Tu jeszcze ceny by się przydało pode, da, tutaj dać. Nie ma, ale nie mam tabliczek. Kurczę. Poczekajcie, ja to zmienię. To tak nie może być, bo to jest ziemia. <laughs> Na szczęście nie zebrałem tego, co tam jest. Dobra. Uff. Ej, tu będzie yy, trudniej. Dobrze, tam nie wypada. Boże, ja się boję, że ja będę musiał to zebrać. Nie ma, na szczęście. Nie. Nie, kurczę. Teraz muszę tą lodówkę wyrzucić. Tu, czekajcie. Dobra, jest. Pyk. Przedostatnie. Nie ma nic? Kurde, czemu tu? Czemu tu? Nie, jest. Nie ma, nie, jest. Nie ma nic. I ostatnie.
Tutaj jeszcze. Kurde! Czemu ja, czemu ja tego nie mogę zebrać? Co jest? Miejsca nie ma w ekwipunku? Czy co? Kurczę, czemu ja to zbieram? Co tu teraz było? Co tu było? Ta skrzynia? Czekajcie, chyba tak. Bo nie wiem czemu, ale mam ją w ekwipunku. Jak nie mogę... Aha. Kurczę! Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Jest. Ostatnie. Teraz tylko tutaj dać. No i koniec. Dobra. Skończone. Wszystko pięknie, ładnie już jest. Mhm. Dobra, super. To już, nie, to zostawimy. Czekajcie. To chyba wszystko. No ładnie już jest, tak. Mhm. Mech black. Odłożę parę rzeczy tutaj, jeżeli mam przynajmniej tu jakąś skrzynię, ale chyba nie, czekajcie. No to idziemy na internet, bo tam mam skrzynię. Świat internet. Tutaj. I tutaj pokój gratów. I tutaj sobie to trochę tutaj odłożymy. Tu. To tu. Pustą skrzynkę potrzebuję. To tu. Nie mogę. Tak. Wszystko pięknie, ładnie. Te okna i to. Tutaj jeszcze jest wolne miejsce. To. Mm. No i jeszcze to. Jest tu jeszcze gdzieś wolne miejsce? Jest. Później.
To. To. I to chyba już wszystko. Mam dużo, no już dużo miejsca jest w ekwipunku. Coś jeszcze sobie może kupimy w sklepiku. Oferta czasowa, a to jest to. Paczki. Co my tu mamy? To nie. Uuu, tu jest ładne. Co to co my tu? Uuu, ten miecz! On jest dużo warty! Jest! To, tego nie kupujemy. A może to, tu, tu coś? A, nic fajnego. Nie to, tylko to, tu coś jest. Też nic fajnego. A tu? Też nic. Tu też. Może tu? Czekajcie. Będzie... O! Ale... Widzowie! Ale czapa! Czekajcie, jeszcze tu to kupię. Nie ma nic. Dobra, nie ma nic takiego fajnego. Czekajcie, wyjdę z tego. Stąd tutaj tylko. O. Ale nowych rzeczy tu jest dużo. Ale czapa! Ile ona warta? Sześć tysięcy tylko. To ją sprzedam w moim sklepie. To... O kurde! Ej, ten miecz! A to ile? Tysiąc tylko, kurczę. Co to jest? Ej, ale w tej czapce ładnie wyglądam. Ale sprzedam ją. To miałem, miałem. O, to przed chwilą wyrzuciłem. To też. To może sobie gdzieś postawimy. O, pyk. I ładnie. Kto zebrał ofertę z, z oferty V I P-ów? Czekajcie, to damy. Pyk. Jeżeli ktoś gra w Pixel World, widzowie, możecie sobie tu pójść na mój świat i sobie zebrać, bo codziennie są na, nagrody. No chyba że ktoś szybciej przyjdzie. Bo ja codziennie daję, nie martw, nie martwcie się. Ja codziennie daję. Codziennie. Więc możecie przychodzić. A jak jeszcze nie będzie, jak będzie tak szybko rano, no to mo- możliwe, że ja jeszcze nie byłem na tym świecie i nie dałem. Pyk. Pyk.
I pewnie jakiś gracz teraz przyjdzie i weźmie. Jeden płotek. I ostatnia rzecz. Co to, co by tu dać? Czapki? Nie, czapka mi się podoba. Czapka jest ładna. No to. Fajnie. Chyba wszystko, widzowie, to już będzie na tyle. Ja się już z wami żegnam. No pa.